Krowiak podwinięty i inaczej olszówka. Nasze babcie i dziadkowie zbierały ten grzyb i kiedyś był uważany za jadalny, choć w latach 80. już kilka profesorów stwierdziło, że jest to grzyb trujący, ma szkodliwe właściwości, ale nasi dziadkowie jedli przez całe życie te grzyby i nic im nie było. W niektórych artykułach i książkach grzybowych podawane są jako niejadalne, w niektórych jako trujące. Tak to wygląda. Zabieram go do domu, żeby go przestudiować. Więc mykologia jest moim zainteresowaniem. Więc w domu go rozkroimy, sprawdzę co i jak. Wezmę pod mikroskop, zobaczymy, jakie zarodniki puści.